We express the same things, but with different words. We acknowledge the same curve, and those might have hurt. It's like the last line you draw to remind the past time. A fast minded feeling of freedom, please do be recognized. And I can hear your doctors calling from here to say, kill bias, independency, and ocular seal, cause the young himself with stealthy mass appeal. Where's my muse? Where's my muse?
Tereberem, witam serdecznie w kolejnym odcinku Mafii 2! <laughs> Oh yeah! Wracamy do tej giereczki kochanej, giereczki, w której się ostatnio zakochałem. Trzeci odcinek i prawdopodobnie ostatni, bo nie chcę wam też za bardzo spoilerować, a też nie chcę zasypywać, jak mówiłem, mojego kanału tego typu contentem, bo to możecie sobie zagrać i macie dokładnie to samo, co podczas oglądania.
So how's it feel to be back? Feels a lot better with some money. Hey, what's the rush?
Tylko moje pieprzenie sobie oszczędzacie, co jest w sumie nawet lepsze.
Money don't buy you happiness, you know. Get the fuck I was just fucking with you.
Ja chcę wam pokazywać nowe gry, znaczy nowe, nie tyle nowe, co takie, których jeszcze nie znacie i chcę wam też po części pokazać.
Don't worry about the money. This little job is just the beginning. Pretty soon you'll be rolling.
So, Sand Island still the same shithole it was when I left?
Znaczy podzielić się generalnie z moimi znaleziskami. Sand Islands.
No, the place actually ain't too bad now.
Sand Islands.
Oh, shit. What the hell that?
Nie!
All the moolies flew south for the winter. Of course it's still a shithole, Vito. You only been gone a couple of years. It'd take a lot longer than that for that neighborhood to turn around.
Jakaś okolica. No dobra, nieważne, jedziemy, jedziemy.
Them people multiply like rabbits.
GPS-a mamy przynajmniej w aucie. Albo chyba, że to nie jest GPS, ale tak wygląda.
What are you gonna do? It's even worse than when we was kids. They even got some kind of gang there now. What's their fucking name?
Boomersi. Boomersi, kurde, wszystko mi się kojarzy z Falloutem, god damn it!
Demon, Human, something like that. I don't fucking know.
A widzicie, jak jechałem teraz, to mi się pojawił jakby ten znacznik na telefonie.
Hey, what are you worried about? They're anarchists.
Ktoś do mnie... Wow.
All they do is sell dope and kill each other.
Ktoś dzwoni, czyżby?
They ain't gonna bother a guy like you.
Ciekawe, czy mnie będą gonić za przejechanie na czerwonym.
And even if they do, that's why I gave you that pistol.
Widzę, że nie za bardzo.
Oh, by the way, you're carrying a gun now? What's the deal with that?
Nie!
Can't do business with these days, especially in this fucking neighborhood.
O! O! Na szczęście jest wszystko okej, nie przerżnąłem za mocno.
You really know how to inspire confidence, you know that?
Take a left up.
Nie policja, fuck! Nie! A, dobrze. Mam niby wanted, ale nikt nie jest jakoś chętny za bardzo, żeby mnie gonić. Taka to jest ta policja, widzicie. Co znaczą te znaczniki? Jakieś kapelusze? Chyba kluby jakieś dansowe, że tak to ujmę. Ciekawe, co może być. O, policja, wanted, sranie w banie, gówno.
God, I miss this neighborhood. One of these days, I'm gonna buy a house.
Zaraz mnie zaczną gonić, bo jadę z taką prędkością po mieście.
Look at this guy. Ain't even back a day and he looks good for his old neighborhood.
Jezus! O, nie strasz mnie, człowieku! Moje auto byś zniszczył.
This window shop.
O, burgery można sobie tutaj kupić, zobaczcie, i telefon.
3 years before
<laughs> You got champagne tastes and beer pockets, my friend.
Skręcamy, ziomki.
Don't worry, though.
Ją, napiłbyś się z szampana.
I'm gonna help you change that.
O, Joe nam chce się pomóc. Nie no, kurde! Ludzie! Wiecie, że te auto są tak słabo przyczepne, a mnie jeszcze straszycie, że zaraz sobie rozpieprzę auto. Że te kurde oblodzone te uliczki takie. Zobaczcie, jaka to jest oblodzona. Strasznie oblodzona, nie? Jak ci ludzie mogą tutaj jeździć w ogóle? W ogóle tylko ja zostałem ślady jakby. Nie! Fuck! Idiota!
Czy coś zarysowałem? Tutaj mam takie wrażenie, że jest lekka... A nie, to po dwóch stronach jest, to nieważne. Chyba nie ma niczego. Ale zaraz coś źle zrobię, ale zaraz coś źle zrobię i będzie nieprzyjemnie. I znowu mnie policja, kurde, ściga. Lepiej nie stawać przy tej policji, jak się obok niej chyba przejedzie, to jest spoko, bo nie zwraca na nas uwagi. Ale jak... No! Fuck, man! Jak oni jeżdżą w tym mieście? God damn it! Zacząłem się, kurde, bać o auta moje. Boże, widzicie to? Widzicie to? Jesus. Nigdy nie miałem czegoś takiego w tego typu grach. Nigdy po prostu. Wysiadasz, skradniesz sobie inne auto i masz. A tutaj, kurde, się staram jak jakiś burak.
It's that cream-colored baby over there.
W ogóle mam brudne auto.
Be careful. Do it quick and get the fuck out of there. Break a window if you have to and go. I'll wait for you back at Mike's.
No ale co z moim autem w takim razie?
What if I run into problems?
Then you deal with them. Look, consider this a test. If you fail, I hear they're hiring down at the factory.
Right, just asking.
Good luck, pal. I see you back at Mike's.
No dobra, ale mam nadzieję, że weźmiesz mi auto, buraku. Gdzie on jest? Auto mi zniknęło. The fuck. Dobra, ukradnij kremowego Waltera, kup, kołp, kołp, kup. Tędy chyba nie. A nie, wejdę tędy.
What the fuck are you doing over there?
A tak sobie przyszedłem, buraku.
Ah, shit.
No. O. Nieprzyjemnie, nie, sukinsynu? Oj, nieprzyjemnie. O tak, leży sukinsyn. I padaj, śmieciu. Dobra. Co tu robi ten człowiek? No co z nimi? Czemu ja... O! Ha! Jak mu kapelusz spada, to znaczy, że chyba jest po nim, ale nie krwawi, więc obstawiam, że jest tylko omdlały, że tak to ujmę. I co teraz leży? No dobra. To już chyba raczej nie będzie sprawiał problemów. O, a tu jest jakiś koleś jeszcze inny. Inny. O, patrzcie. To jest chyba ten gang.
Hey! Hey, what you doing, motherfucker?
<laughs> What you doing, motherfucker? Czy ja mam tego gnata? Mam. Dobra. Gdzie oni są? Skąd oni strzelają? Ale... O, jest. Leży. Gdzie jest ten drugi? Tam jeszcze jest chyba jakiś gdzieś... A, tu jest ten koleś, dobra, spoko. Leży. No fuck! Tego się nie spodziewałem. Że jeszcze jeden wyjdzie. Myślałem, że wszyscy nie żyją. O, zbieramy przy okazji amunicję. A co to jest? To pistolecik. Aha, mam chyba pełną amunicję. Tak? Cholera ich tam wie. Dobra, bierzemy auto. Fajne jest. Zobaczymy, jak będzie wyglądała animacja strzepywania się śniegu z dachu. Odpalamy, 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 ziomek. No fuck!
Ucieknij przed bombowcami. Fuck! Damn. No i teraz jeszcze policja nas będzie gonić, tak? Nie dość, że te gangowce nas gonią, to jeszcze policja. Fajnie! Fajnie, ziom! Przynajmniej zwaliśmy temu kolesiowi z policji. I oczywiście... O kurde, jest poszukiwany przez policję, przebierz się. O, już nie jestem, dobra. Znaczy jestem, ale nie jest aż tak tragicznie. Aha, bo rozumiem, bo oni mnie teraz poszukują ze względu na to, że... Aha, dobra, czaję. Teraz mamy dwa jakby, widzicie te poziomy Fuck! Poziomy ścigania. Auto mi się brudzi, widzicie? Od takich zderzeń. Nie tyle się niszczy, ale od takich małych się brudzi. Już rozumiem, jak to działa. Trzeba się po prostu przebrać i tyle. Dobrej jakości jest ta muzyka. Niby stara, a jednak dobrej jakości. To też plus, plus. Dostarcz Waltera kup w jednym kawałku. No tak się też stanie. Jeżeli uda mi się dojechać i uciec przed tymi pedałami, które mnie gonią, ale chyba już mi się udało. <laughs> Ha, frajerstwo. Ale w ogóle mam strasznie zniszczone to auto teraz. Niby jest w jednym kawałku, ale jednak wciąż nieprzyjemne. Ale z drugiej strony po co w jednym kawałku? <laughs> Mogę mu części te przynieść wybrane, które tam sobie chcę. Znowu policja! Fuck man! Fuck! O, ale rozpieprzyłem, ale rozpieprzyłem. O, ale nieprzyjemnie, ale nieprzyjemnie. Teraz tylko spieprzyć. Policja nas widzi, bo mamy te dziadowskie numery rejestracyjne. Wiecie, jak to jest? Fuck! Znowu! Jak to jest nieprzyczepne! Matko święto! I tak tutaj przyprowadzę policję, tak? Ale tam jest też warsztat u tego kolesia, także... Tak? Jest? Chyba jest tam warsztat, nie? Powinien być, więc od razu sobie przemalujemy. Tam jest policja, która jedzie, więc muszę... Ojojoj. Na drugi pas zjechać niestety, żeby przyspieszyć. Dobra, zwialiśmy policję. Nie! Maska! Dlaczego mi to robisz, masko? Ja chcę iść do warsztatu. Bo maskę spieprzyłem. Ciekawe, ile kosztuje odnowienie takiego czegoś. Pewnie nie mam na to nawet pieniędzy. Bo jestem zasranym biedakiem w tej grze na razie. Ale spokojnie. To są gry typu od zera do bohatera. Wjeżdżamy.
Well, afternoon.
Driving your automobile uses precious gasoline and rubber that our troops desperately need.
Cześć. O, patrzcie, wykręcił. O, ale rozpieprzyłem to, matko święta. Dobra.
What can I do you for, pal?
Instead of driving, you can walk
Aha, nie mam pieniędzy na... <laughs> Dobra, nie było tematu.
See you around, pal. The Road King Bus Company take you where you need to go.
Okazuje się, że nie mam pieniędzy nawet na zmienienie tablicy. Mam rozpieprzone to auto w trzy dupy, ale w sumie z części raczej nie są uszkodzone, tylko zewnętrzna obudowa, więc spoko.
Not only will you be doing your part to help the war effort, but you'll save money too, because Road King Bus Company is affordable.
Będzie spoko. Nie? Będzie? Będzie. No to jadymy, towarzysze, jadymy!
Ride to those you love with Road King, trusted for over 30 years.
Pum. Przepraszam. Jedziemy. Ktoś tam krzyczy do mnie. Au, fuck! Ktoś tam krzyczy do mnie z dołu. Ale mam nadzieję, że poradzi sobie beze mnie, bo nie jestem w stanie teraz nic począć, bo nagrywam dla was Mafię dwójkę. Widzicie, jakie to jest poświęcenie. Czemu tam musi... Fuck!
Nie! Shit, nie. God damn it! Zobaczył mnie. O nie, no fuck you, man! Czemu się tak wleczesz tym gównem? Dobra, przynajmniej za mną nie pojedzie, chyba. Trzeba go szybko zgubić, bo jak go nie zgubimy, to będzie lekki klops. Jedziemy. Oczywiście nieprzyczepne ulice, tak, znamy to. Jasne. Zresztą auto to jest takie wolne, ta policja mnie tak może łatwo zgarnąć. Gdzie co? O, jest. Jest! Jest! <laughs> A ten go myje! <laughs> I dotyka go oczywiście tymi brudnymi łapami dalej. Czyli dalej uwala mu tą marynarkę. Ale jest auto.
Hey, mission accomplished. How'd it go?
Yeah, piece of cake. Except for the fact that the car belonged to a bunch of movers who immediately tried to kill me right after you left.
<laughs>
Probably the bombers. Hunters their neighborhood. Guys like that, you don't have to worry about them.
Ta.
They just hang out on the street, talk shit, steal shit, and smoke dope.
No dobra. Będzie spoko.
<clears throat> Let's see what we got here.
Wyklepie się.
Nice. No stains. Clean. The lowlife get the money for this. Probably stole it himself.
Heh. No dobra.
It's nice, though. How much did I say I give you for it again?
Patrzcie, grzyby.
600.
<laughs> Oh, I like you, buddy Joe. Here's your $400. Stop by again, okay? We can do some more business.
Yeah, you bet, Mike.
I see you, Mike. I'll stop by again real soon.
Me too.
All right, boys. I'll see you later.
Here's your 300 bananas.
Jak mam nadzieję, że będę miał moje auto.
I'm taking my cut as the middleman. Next time, you're on your own.
All right. Thanks, Joe.
300. Czy to jest moje auto?
All right, let's go home.
Oh yeah! Nikt mi go nie podpierdzielił! Mamy 300, jedziemy sobie wyklepać to auto, bo się troszkę pobrudziło. Od tego zasranego gówna, które jest na ulicach i mi upieprza auto. I od tych baranów, którzy nie potrafią jeździć i stukam w nich. Fuck! I od tego, że sam nie potrafię jeździć, bo auta są tak kiepsko przyczepne, że to jest strasznie nieprzyjemne. Nie muszę się przebrać w ogóle. Na szczęście teraz nas nie zauważą raczej. Więc mogę sobie spokojnie obok nich przejechać. Cześć, misiaki.
We should take the highway, Vito.
Pojedźmy autostradą. O kurde, patrzcie, w latach 40. były autostrady i to takie przyjemne u nich.
All right, you pulled off that job without fucking it up.
To się nazywa
Nice going.
Yeah, but I almost got my ass kicked.
szacun, man.
I didn't live through the war just to die in Sand Island.
<laughs>
Hey, that's all part of the deal, pal.
No tak, no tak to jest, kurde, w niebezpiecznych interesach, kolego.
Take it or leave it. Besides, it ain't like you're qualified for anything else.
O kurde.
I guess you're right.
Zawsze mnie zastanawiało, jak oni robią takie coś.
Don't worry about it. It's all gonna be a piece of cake.
Jakieś wiercące gówno musi wprowadzić, żeby wyryć w takiej górce, zobaczcie. Taki tunel.
So, what's the story with Brewster?
Pewnie nieprzyjemnie, ale no cóż, radzą sobie jakoś przynajmniej.
Mike's a good guy to know. He's a little grouchy, but he's always got a scam.
Mike to koleś, którego warto znać. Człowiek szorstki, ale zawsze kręci jakiś interes.
He deals with stolen cars mostly.
No, czyli Mike generalnie jest sympatycznym człowiekiem.
Spent some time inside a while back. I heard he used to stick up gas stations back in the day.
Dobra, skręcamy.
Think it'll make him pay the cleaning bill for you?
Fuck! Znowu! I teraz rozpieprzył mi się zderzak.
Nah, he'll let that one slide. I do a lot of business with Plus, he's got one hell of a temper.
Osranie w banie, no.
One time he was at the track and some mitt spilled a beer on his win ticket.
O! Co za jaja, no.
Mike beat the shit out of him till he went blind in one eye.
Co za jaja.
Lousy fuck.
Kurde, rozpieprzyłem sobie całe auto przez tych baranów.
Sounds like kind of a story. Hey, you just gotta know how to handle these people.
Uciekamy.
And Mike's a pussycat compared to some of the guys I've met since he shipped out.
No pewnie, że w ogóle jakoś się nie przejął tym wszystkim.
You'll see.
Dobra. Czy ja w ogóle mam gdzie zaparkować to auto? Obstawiam, że nie. I oczywiście auto jest też poszukiwane przez policję. Tak, propsy, propsy, bardzo dobrze. Jesteśmy.
Is there a safe place to park around here? I don't want to leave this thing out in the street.
O.
Yeah, that's why you're parking your car next to mine in the garage.
O.
The streets are full of criminals these days.
Yeah, the neighborhood ain't what it used to be, huh?
No dobra. Zobaczcie, możemy zaparkować w garażyku. Auto zaparkowane. Nie trzeba było wjeżdżać. Dobra. No i wbijamy do środka. Otwórz drzwi. Nasz koleżka też tutaj sobie się nieźle urządził. To jest jego miejsce, nie? Do mieszkania. Otwieramy i tniemy na górę. Jeżeli dobrze pamiętam. I co, ja teraz u niego mieszkam? Nie, ja muszę spłacić długi dla tej rodziny, ale to w sumie i tak jeszcze nie mam tej kasy. Pewnie koleś będzie chciał jeszcze więcej.
If you're hungry, there's some food in the refrigerator.
Otwórz lodówkę i weź coś do zjedzenia. Ło, ten to ma kurde, ja
You hungry, Vito? Whatever you want.
I missed Joe when I was overseas, but not that much.
pierdzielę. Ten to ma fajnie. Ten to ma fajnie. Zobaczcie. Czego on tu nie ma? Wszędzie jakieś kobiety. Wszystko ma ten człowiek, wszystko. Tak wyglądały te realia. Tak wyglądało to wszystko. Ma nawet gazetki, żeby sobie na kiblu... Kurde, nie wierzę. Nie, czy on tu nie ma kibla w tej łazience? Bo to jest jego łazienka, a kibel jest widocznie naprzeciwko. Zaraz zobaczę, przy okazji zwiedzimy tą chatę. O, pewnie, że tak. Kurde, to jest burżujstwo, zobaczcie. Dobra. Dobra, dobra, wiecie co? Tu gdzieś jest to żarcie, nie? Przekąś coś. Piwo Stolz. Stolz? Boże! Stolz! Czemu to się nazywa? Nieważne. Swift Cola. No patrzcie, to wszystko jest po... To widać w tej... What the hell? Kanapka z szynkomiserem. Biorę kanapkę z szynkomiserem. Dobra. Aha, tu mam pasek życia. Dobra, szanuję to. Wcześniej nie widziałem tego paska życia. To się przebierzemy przy okazji, nie? Walnij się na kanapę. Aha, dobra, no to pieprzniemy się na kanapę. To jest ta kanapa? No to jest ta kanapa. Włącz radio. O, patrzcie. Dobra, muszę się walnąć na kanapę. To jest tutaj, tak? Tutaj gdzieś jest ta kanapa. Na kanapę w kuchni, dobra, okej. Idź spać. Co by koleś tam mógł pracować sobie pewnie z dziewczynkami. Nie ma to jak w domu. Znaczy nie ma jak w domu. Aha, bo za rozdział dostajemy achievement, rozumiem. Rozdział trzeci, wróg publiczny, mieszkanie Joe, 10 luty 1945. Dobra. Nasz bohaterek wstaje. Cześć kolego.
Ciekawe, czy można iść do fryzjera. Chociaż w sumie jego fryzura nie jest taka najgorsza. Dobra, odbierz telefon. Coś dzwoni tutaj strasznie, tak? Telefon, boż.
Joe's Pleasure Palace, Vito speaking.
Vito, why didn't you come home last night? I was worried sick.
Mama?
<laughs>
I didn't know you had Joe's number. And whose phone is this?
O!
So have you spoken to Mr. Pappalardo? Find yourself a job.
Yeah, he told me to come by and see him today. Hopefully he's got some work for me.
Oj, kłamczuszku!
Okay, Vito. Good luck, mio bambino.
All right, bye, Mama.
Oj, niegrzeczny, niegrzeczny, kłamczuszek. A co tu masz? Przebierz się, o proszę. Przebieramy się, nie? Bo coś, kurde. Czerwona marynarka i koszula. Bierzemy to. Biorę to. Żeby to nie było takie... O, działa! Działa, teraz już działa. Hipsterskie okularki. Matko święta. Dobra, nieważne, idziemy. Kiedyś to nie było hipsterskie, kiedyś to było normalne, taka była moda. Teraz tylko hipstery się tak rzucają na to. Dobra. Nieważne, idziemy. Idziemy. Nie no, kiedyś takie nie było mody. Nie wiem, jak to działa. W sumie nie znam się na tym. Więc tak gadam w sumie 3 po 3. Nieważne, wiecie co? Ruszymy może sobie teraz autę, tylko... Aha, wow, on to fajne ma to, zobaczcie, fajną ma to dzielnicę. Ja sobie muszę iść na tyły, bo tam jest to ten garaż, nie? Tutaj, o tutaj jest garaż. Muszę się nauczyć, żeby wychodzić drugim wyjściem, jak chcę iść. Tu jest nasz garaż. Zainwestuj, napraw samochód. I on jest niestety wanted. Niestety jest wanted, więc muszę go... Dobra, bierzemy go. Naprawiłem sobie go. Ale trzeba koniecznie jechać do warsztatu, żeby zmienić jego... No! O! Damn! I znowu go zepsułem. Nieważne. Nie jest na razie zabrudzony. Policja, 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 policja. Nieprzyjemnie, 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 nieprzyjemnie. Cofamy się. Uff. Dobra, gnojki nas zostawił w spokoju, mimo że coś tam stuknąłem. To jednak nie najgorzej jest. Dobra. Teraz nas troszeczkę załapie. Troszeczkę bardzo. Ajajaj, ale się wpakowałem. God damn. Jeszcze co ja w ogóle... Aha, dobra. Się wpakowałem. Jeszcze mam maskę zepsutą, no Boże, no. To jest jakiś wstyd po prostu. Niech mi zmaleje to i chcę zobaczyć, gdzie jest warsztat. Tutaj niedaleko. To musimy się niestety cofnąć, żeby tutaj zajechać do warsztatu, więc... Tu jest stacja benzynowa? Ciekawe dlaczego? Trzeba tutaj tankować, czyżby? Możliwe. To było w sumie całkiem ciekawe. Jedziemy za policją, niestety. Ale na szczęście się chłopaki nie obracają do tyłu. Ten koleś coś szaleje z tymi światłami. Nie jest chyba zdecydowany, czy je włączyć, czy nie włączyć w końcu. Mam nadzieję, że dużo nie będzie mnie kosztować teraz wyklepanie tego auta. O, szybko, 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 szybko. Dobra.
What's going on?
Wjeżdżamy, na szczęście nas nikt nie zauważył. I zmieniamy sobie teraz nasze kochane tablice za 50 dolców.
How can I help you?
Zmień tablicę.
For you,
No problem.
Dobra, dam sobie LS. Kupujemy tabliczki.
Gave her a couple of...
I jeszcze zobaczymy, ile będzie nas kosztowało naprawienie samochodu. 34 dolce, no dobra. No dobra, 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 wyjeżdżamy. I teraz musimy chyba iść zobaczyć naszego kolegi, czy ma jakąś robotę, nie? Na to wygląda, na to wygląda. Już mogę? Mogę. No i na razie nas nikt nie poszukuje. Zobaczcie, jak to przyjemnie. Jak to przyjemnie. Dobra, ziomki, jedziemy. Jedziemy teraz do miejsca, gdzie wskazuje nam znacznik, ale już niestety za chwilkę będziemy musieli kończyć, także zobaczymy, co tam się dzieje i będziemy już powoli, no niestety kończyć. I tyle będzie z naszej Mafii dwójki. Tyle będzie! Zostawiam teraz grę dla was. Przecież tyle już osób to lansowało, że na pewno tą grę znaliście, ale jednak chciałem się podzielić z wami. Nie! Jezus Maria, jak się boję o te auta! Chciałem się jednak podzielić z wami moimi wrażeniami, bo ja też pierwszy raz teraz odpalałem tą gierkę. Nie widziałem żadnych materiałów, nie obczajałem tego, bo nie chciałem. Wiedziałem, że prędzej czy później ta gra trafi do mnie, a też jakoś szczególnie materiały z tej gry nie przemawiały do mnie. No, wiecie jak to jest. Akurat, no po prostu mnie nie zainteresowało jakoś, nie, jeżeli chodzi o stronę tą prowadzącą. No nieważne. Nie mówmy o tym, nie mówmy o tym. Nie, żebym ja był jakimś tam idealnym, wręcz przeciwnie.
East side to the west side, uptown to downtown, it's Empire Central Radio, ECNR.
No ale dobra. Wracamy. Świetna muzyka, reasumując. Grafika jest taka dosyć przyjemna. Widać, że miasto tętni życiem i to jest dla mnie ogromny plus. Ogromny, naprawdę, dla tego typu gry. Jest naprawdę fajny klimat. Wszystko się jakby zgadza ze sobą. Bo i muzyka jest z tych czasów. I wygląda miasto na takie właśnie z tamtych czasów. Chinatown jakieś chyba. Fajny też motyw. Dobra, generalnie gra strasznie zaplusowała u mnie. Nie! Oh! I ten feeling rozpieprzania aut, to jest naprawdę dziwne. Pierwszy raz mam coś takiego w tego typu grze. Generalnie reasumując, plus plus, popieram, popieram. Jeżeli ktoś ma chęć zagrać tego typu grę. <gasps> No, damn, co ja w ogóle szaleję dzisiaj z tym autem w tym odcinku. Wracając do tematu, jeżeli ktoś ma chęć zagrać w tego typu gierkę, polecam zacząć chyba jednak od Mafii 1, żeby tam się ogarniać z fabułą. Nie jest ona wymagana, zresztą widzicie to po mnie, że była przedstawiona tak fajnie historia, że nie muszę dostrzegać tych powiązań jakby z poprzednimi częściami, ale jednak i bez tego można spokojnie grać. Także polecam wam i pod tym względem. I wiecie, czego się już spodziewać od tej gry i czego od niej też oczekiwać. No dobra, dojdziemy do tego miejsca, zobaczymy cutscenkę i ja już powoli będę kończył. No chyba, że coś tam się strasznie... Nie! O, ale cudem, cudem! Trzeba się nauczyć też jeździć w tej grze, bo jest nieprzyjemna przyczepność aut. Trzeba się przyzwyczaić po prostu do tego wszystkiego. Tym razem nie jedziemy autostradką. Boże, daleko jeszcze? Coś strasznie, strasznie długo jadę.
Dobra. I tu zakręcamy. Coś niestety wjechałem nieprzyjemnie, ale jednak. Czyżbyśmy się zbliżali już do celu? Nie. Jednak nie. Strasznie też wąskie te ulice. Że te samochody parkują, to jest strasznie przyjemne. Aha, no dobra, skręcamy sobie tutaj. I jesteśmy już prawie na miejscu. Cityport. Aha, czyli teraz jednak jedziemy do tego kolesia. Zobaczymy, jaką będzie miał dla nas robotę. Tyk. Jestem, halo. Aha, muszę wysiąść. No okej. Wysiadamy z autka. Lecimy. Tutaj na górę mam iść? Nie. Tak, dobra. Jest nasz koleżka. Coś tam sobie szamuje, że tak to ujmę. No, na przyjemnego to on nie wygląda. Zresztą z tego, co słyszałem, nasz ojciec też jakiś szczególnie, szczególnie przyjemny nie był. Playboy, o proszę.
Oh, close the door. It's windy. What do you want?
Yeah, I'm looking for a Mr. Pappalardo.
Oh, yeah?
<laughs>
Why?
My name's Vito Scaletta. My old man used to work for him, and I'm looking for a job, so I came here.
Okej.
Well, you're in the right spot, sonny boy. Federico Pappalardo at your service. You can call me Derek.
Derek.
I think I remember your dad.
Federico, Derek. O, fajny skrót w sumie.
Good guy, but drank like a fish.
Pił jak szewc.
What's he up to these days?
Co u niego?
He's dead.
Nie żyje, no w sumie.
Oh, well, we all gotta go sometime. Right, Steve? Sure, Derek.
Przejąć to się nie przejął w sumie.
So you need a job, huh? Well, you're in luck. We just got a new shipment to unload. Steve will show you around. Now scram, my steak's getting cold.
<laughs> No dobra. Ten też ma takie plakaty jak tamten nasz kolega.
Follow me.
Chodź ze mną, no dobra. Ja nie będę już za nim szedł w sumie. Także cóż, zobaczymy się już niedługo. Niekoniecznie w Mafii 2. Myślę, że raczej na pewno nie w Mafii 2. Ale gdzieś tam się na pewno zobaczymy. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.